Zadanie pierwsze, marzec 2012. Liczbę pierwiastek z 32 można przedstawić w postaci. No i pytanie w jakiej? 32 możemy zapisać jako 16 razy 2. I teraz rozbijamy to na pierwiastek z 16 razy pierwiastek z 2. Pierwiastek z 16 to 4 i pierwiastek z 2 zostaje. Czy można było to zrobić inaczej? Oczywiście, że tak. 32 rozbijamy na czynniki pierwsze. No i teraz 32 jest liczbą parzystą, da się podzielić przez 2, otrzymamy 16, które jeżeli podzielimy przez 2, otrzymamy 8. 8 podzielone przez 2 to 4, 4 podzielone przez 2 to 2 i 2 podzielone przez 2 to 1. Pierwiastek jest tutaj drugiego stopnia, więc szukamy par liczb. Mamy jedną parę dwójek, drugą parę dwójek i jedną dwójkę, która zostaje bez pary. Teraz co będzie wynikiem? 2 razy 2 to 4. Pierwiastki z tego, co zostało, czyli z 2, czyli również odpowiedź D.